K S W osiemdziesiąt jeden, rozmawiamy z Adrianną Kreft. Cześć, Adrianna.
Cześć.
No jak wrażenia po walce? No, chyba, czy spodziewałaś się, że to będzie tak szybkie zwycięstwo?
Nie, bo wiesz co, yy, ja zawsze miałam ten problem, że jak się nastawiałam, że będzie szybko, to było długo, a tu się nastawiałam piętnaście minut ciężkiej pracy, no i wyszło, wiesz, bo my tylko widzimy to, co się dzieje w klatce, nie widzicie, nie widzą wszyscy, wiesz, całych przygotowań i tego wszystkiego, to nie jest tak prosto, że ja sobie weszłam i sobie poddałam, bo ja naprawdę ciężko na to pracowałam, wiem, że to jest takie oklepane, ciężko na to pracowałam, ale tak, ciężka, ciężką pracą to osiągnęłam, że w tak szybki sposób e, pokonałam Karolinę.
No właśnie, wydawało się pozornie, że to ty będziesz tą stroną stójkową, a ona tą stroną parterową. Tymczasem to u ciebie, no znakomicie zagrała gra parterowa, poddała się bardzo szybko. Powiedz, czy to była kwestia chwili, sytuacyjna akcja, czy to było coś, co planowałaś sobie przed tym pojedynkiem?
Powiem ci szczerze, że sobie wizualizowałam to, ale tak jak Karolinę wyzywałam do pojedynku, napisałam jej, jeżeli się cofniecie do tego posta, że Karolina, ja nie odsłoniłam wszystkich swoich kart i to była prawda, bo nikt nie wiedział, jak ja się w parterze zachowuję. No i tak naprawdę do teraz nie wiecie, co ja potrafię, no bo to jest, był tylko jeden ułamek z tego, co potrafię w szeroko pojętym M M A.
No właśnie, bo wydawało się, że trochę wpadła ci w duszenie, ale że wydawało się, że może jeszcze uciec. Tymczasem bardzo dobrze i doskonale wręcz dopięłaś tę pozycję, no i nie było już odwrotu.
No bo mm, tak podejrzewałam, że, znaczy się podejrzewałam, podejrzewaliśmy i trener właśnie mi powtarzał, że nie będzie chcia, chciała ze mną bić. No bo to jest moja, tak, domena stójkowa, lubię, lubię się bić. No tak, lubię się bić, lubię wymiany i tak dalej. Wiedziałam, że jak poczuję jakiś mocniejszy cios, to prawdopodobnie wejdzie w nogi, bo będzie, bo to jest jej bezpieczna płaszczyzna, ale <laughs> właśnie Karolina nie wiedziała, jak ja się tam zachowam. No i wpadła właśnie w moje sidła, że tak powiem.
Wpadła w znakomicie zastawione sidła. E, powiedz, co dalej, no po tak spektakularnym zwycięstwie, no to wydaje się, że będziesz mogła rozdawać karty, że tak powiem.
Znaczy się rozdawać karty może nie, ale przywołuję się do słów dyrektora sportowego pana Wojsława, który wczoraj bodajże dał wywiad, że wygrana tej walki mierzy się z Jasmin, pogromczynią Emilii Czerwińskiej. Także zapraszam polską gościnnością Brazylię do Polski.
Czy chciałabyś może, żeby to, znaczy na pewno byś chciała, żeby to była już walka o pas, tak myślę.
Oczywiście, żebym chciała, tak, tak, ale ja nie jestem o, tą, która krzyczy i tak dalej. Jeżeli będzie taka decyzja włodarzy, bardzo będzie mi, mi z tego powodu miło. No ale zobaczymy, ale tak czy siak czekam na Jasmin, bo takie były, takie były, takie były założenia pana Wojsława, także jest osobą, która dotrzymuje słowa, także myślę, że będę się z nią bić.
No to jasno określona przeciwniczka, dzisiaj szybka robota, a za chwilę Koloseum. Czy to wszystko można złożyć w jedno równanie?
O Jezus Maria, to nie do mnie pytanie, wiesz, fajnie by było, nie? No, kto by się nie... To jest taka cała kolejka, nie wiem, czy widziałeś, każdy chce, a ja w Koloseum, każdy fighter, wiesz, K S W, nie? Że halo, ja tu jestem, nie? Może Koloseum? <laughs> Także ja też mogę tak powiedzieć. Ale no fajnie by było, no ale też nie jestem krzykaczem. Tam same gwiazdy się biją, ja jeszcze nie jestem gwiazdą, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. No ale zobaczymy, zobaczymy, jakie mają włodarze na mnie plany, wiesz, ja nie lubię tak od razu szyb-, na szybko, bo dopiero co wyszłam z klatki <laughs> i ja już mam mówić, co ja mam, mam robić. To ja tylko mogę przywoływać słowa moich szefów, pana Wojsława, bo to znaczy się moim głównym szefem jest mój tata, bo my prowadzimy, współprowadzimy przedsiębiorstwo, także to jest mój główny szef, nie umieszczając mojemu tacie, żeby się na mnie nie obraził. No ale tak jak mówię, to, to jest ich firma, ich spółka, oni decydują.
No właśnie, płomienne przemówienie twoje po, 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 po wygranej walce. Chyba najpiękniejszy i jeden z najciekawszych apeli do hejterów, jaki słyszałem w życiu, także gratuluję i winszuję.
<laughs> Dziękuję bardzo, bo taka jest prawda, wiesz? Bo taka jest prawda, że ludzie tylko... To jest takie żałosne. I trochę im współczuję, że siedzą przed tym komputerem i muszą wypluć tą swoją żółć, bo im nie wyszło w życiu i przez chwilę poczuły się dobrze, bo komuś tam nawrzucali. No ja takim osobom mogę tylko współczuć, bo mówię, oni nie mają, nie mają odwagi poprosić szefa o dwadzieścia groszy podwyżki, a będą komuś gadać, że jest słaby, czy robi to, czy tamto. Żałosne po prostu. I tyle.
I tym mocnym, optymistycznym akcentem bardzo ci dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia jak najszybciej, bo świetnie się ogląda twoje walki.
Dziękuję bardzo i wszystkiego dobrego Tobie życzę.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.